Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będę oceniał yerba mate Kurupi con anis. Tu mamy pudełko, ale zanim zacznę oceniać tą yerbę, to najpierw wspomnę o głównym składniku, obok oczywiście yerby, czyli o anyżu. Anyż należy do tej samej grupy roślin co pietruszka bądź też marchew. Jest używany do alkoholi, takie jak chociażby greckie uzo. Poza tym też, z tego co wiem, jest bardzo nielubiany przez Wojciecha Cejrowskiego, natomiast chyba bodajże jego albo koleżanka, albo kuzynka bardzo lubi anyż, więc sprezentowuje, sprezentował go jej kiedyś chyba na Boże Narodzenie, z tego co ja pamiętam. Ja osobiście również bardzo lubię anyż, więc dlatego tą yerbę kupiłem. Wcześniej piłem Campesino Anis. Dobrze, zatem jak działa anyż? Po pierwsze, rozkurczowo i wiatropędnie. No więc jeżeli, prawda, mamy problemy z takim, no, jak powiedzieć, dobrym pierdnięciem, no to wtedy <laughs> warto się tego, ten anyż spożywać. Działa także moczopędnie, no jak nie możemy, prawda, zrobić siusiu, no to anyż się przydaje. Antybakteryjnie, przeciwgrzybicznie, jak ktoś ma grzybki, no to, to, to też warto spożywać anyż. Wspomaga układ odpornościowy, jest lekko przeciwbólowe, korzystnie wpływa na apetyt i laktację u kobiet. No jak kobiety nie mogą, prawda, mają problemy z karmieniem piersią, no to wtedy warto anyż też spożywać. Gdzieś słyszałem, że chyba, nie wiem czy to prawda, ale że chyba krowy się karmi anyżem, żeby właśnie wzmóc laktację. Działa na suchy kaszel, prawda, przeciw reumatyzmowi, wpływa dobrze na nudności, prawda, też na, yy, wzmacnia włosy, yy, poprawia też yy, yy, cerę. No i co najważniejsze, jeśli chodzi o mężczyzn, to jak ktoś chce być byczkiem Fernando, no to anyż powinien spożywać, ponieważ wpływa na potencję. To tyle o anyżu. Teraz przejdźmy do oceny pudełka. Dodam jeszcze taką rzecz, że nazwa Kurupi con anis jest bardzo adekwatna, ponieważ tak jak mówiłem, no, wpływa na potencję anyż, a no, Kurupi był takim stworkiem, który no, miał wielkie przyrodzenie i tymże przyrodzeniem zapładniał kobiety. Jak któraś kobieta zaszła w ciążę, nie wiadomo z kim, to oczywiście był to owłosiony kurupi. Dobrze, zatem yy, przejdźmy dalej. Pudełko wygląda w ten sposób. Moim zdaniem bardzo adekwatny kolor, bo no, czerwony, tak, czyli taki wzmacnia odporność. Od razu widać, że, że no, Z tym się jakby wiąże właśnie z tą odpornością, z ogniem, tak to powiedział. Tutaj po tej stronie mamy oczywiście materiał bombille, wartości kaloryczne, prawda? Wartości odżywcze, przepraszam, tutaj o, w tym miejscu. Yerba mate ta kosztowała mnie dwadzieścia jeden złotych w sklepie kolonialnym Wojciecha Cejrowskiego. Napis oczywiście Wojciech Cejrowski, prawda? Tutaj skąd ta yerba jest. Jest to też, co istotne, z prowincji Misiones. No i oczywiście z firmy Santa Margarita S A. Ta firma no, działa już od ponad pięćdziesięciu lat, także ma długą tradycję. Jest to oczywiście ekologiczne, prawda, sto procent naturalne. Tutaj o, jest sto procent natural w tym miejscu. No właściwie tutaj już nic więcej nie możemy pokazać. pięćset gram. Indianie sobie tutaj pracują, Guarani, bardzo mi się to podoba. Do tego jeszcze mamy taką ciudrachę. Tak wygląda, pracujący ciężko Indianie przy budowie szałasów, czy te i nie wiem, czy oni tutaj, nie no, chyba yerbę, a może yerbę też tutaj, prawda, yy, zbierają, a yy, z pewnością no, mają siłę, żeby te szałasy budować pewnie dzięki yerbie. Jak ja yy, też uważam, że no, yerba jednak yy, ma dużo witamin, z grupy B przede wszystkim, yy, ale również ma witaminy P P, ma witaminy C, ma żelazo, oczywiście magnez, potas, no i wiele innych, rzecz jasna, tak? Oprócz tego mamy tutaj taką ciudrachę Wojciecha Cejrowskiego, tak? Tutaj wielki mistrz Wojciech pokazany. Po tej stronie też mamy taki, taką fajną rzecz. Ciudracha jest bardzo fajna, prawda? Można sobie powiesić też i ewentualnie patrzeć na wizerunek Wojciecha. Dobrze. Zatem składamy pieczołowicie. I teraz jak wygląda mm, susz? Susz wygląda w ten sposób, o, bardzo drobno zmielony. Yy, powiem tylko tyle, że yy, uważam w ten sposób, że nie powinno się yy, pić tego przez złą bombiję. Żadne bombije tam, prawda, yy, te, jak to się mówi, żadne bombije bambusowe czy inne się nie nadają. To musi być porządna bombija. Dobrze, zatem jak to smakuje? Wygląd zalany tego wygląda tak. Zapach bardzo intensywnie zarówno tutaj, jak i w przypadku suszu samego czuć bardzo intensywnie anyż. Anyż oczywiście też można dodawać jako przyprawę do ciasta. Dobrze, zatem zalewamy. Poczekamy chwilkę i próbujemy.
Anyż jest bardzo wyczuwalny. Yerba mate bym powiedział trochę nawet z tyłu gdzieś, ale naturalne to jest wszystko, wiecie, takie bardziej naturalne jak w przypadku Campesino Anis. To yerbę zdecydowanie bardziej polecam. Czy mi smakuje? Tak, zdecydowanie smakuje mi, bo czuć właśnie ten anyż rozgrzewający, prawda? Dobra yerba na zimę. A pod co się nadaje? Moim zdaniem pod jakieś pierniki na przykład, pod na przykład murzynka, tego typu rzeczy. Na pewno pod słodycze i może bym powiedział, że pod, pod rybę, tylko rybę taką typu może jakiś halibut, coś takiego. O, pod karpia, nie pod halibuta, pod karpia. Mam kolegę, który ma nazwisko Karpiński i bardzo go serdecznie tu pozdrawiam. No i ma ksywkę Karpiu, więc pod karpia na pewno się świetnie nadaje. Także słuchajcie, szczęść Boże, z Panem Bogiem wszystkiego dobrego życzę. A tą yerbę warto pić, jak chcecie mieć dzieci. Szczęść Boże, z Bogiem. A, jeszcze jedno. Zrobię niedługo film na temat tego. Kawy Wojciecha Cejrowskiego. Ale to za jakiś czas. Kawy, którą pije osobiście sam wielki mistrz Wojciech. Szczęść Boże, z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego życzę. No, trzymajcie się i pijcie dobrą yerbę. Bo warto, jak chcecie mieć dzieci. Marcin Wiśniarski, dobra yerba.